Tego.
Ale jak naród nie słucha nauczania, tak, ani nauczania moralnego naród nie słuchał, a ani społecznego.
Nie słucha nauczania, tylko tak, tak, tak. Społecznego, oczywiście.
I nie dość, że nie słuchali, to jeszcze go nauczanie wyrzucili do kubła na śmieci.
Do kupy na świecie.
A katolików uznali za oszołomów.
O to się rozchodzi. Tak, tak.
Mówią, że to jest ciem, ciemnogród, oszołomy i za ścianę.
Tak. Za ścianę.
To jest właśnie, o nas to właśnie mówią, nie? O tych, którzy y, popierają, są wychowani w duchu wartości katolicko-narodowych.
Nie wiem, czy trzeba nieść. Oczywiście. Tak, tak.
Czyli nie dostaniemy kołdunów.
Brodę, brodę, brodę obetrzyj masz.
A tu zobacz, jaka teraz jest kolejka.
Dam ci,
Ja nie stanę, zobacz, jaka tam jest kolejka. Już nie stanę, mowy nie ma. Ja ci mówiłam, jak tam obchodziłam, stań tu, tu było dotąd. Już byśmy byli...
Ja was, ja was biorę cztery porcje tutaj pierogów i koniec.
No tak, ale myśmy chcieli wziąć i pierogi, i kołduny, Kazik.
I to kołdyny mam.
Staniemy to.
dać ci chustki?
Co? No daj, jeżeli ja mam tu, ale mi się nie chce szukać.
Chustki ci dać?
A czy albo weź, takie mam jeszcze tłusty tą brodę?
No masz tłustą taką <laughs> ślądrana.
Ja mam chusteczkę. Ale gdzie, Ziutek, tu?
No już teraz, dobra. Masz jeszcze. Coś później.
Nie, ja mam chustkę. Ale od czego ja się tak, od ogórka?
No bo takim apetytem jadłaś, nie?
To zaproszenie zatrzymam dla siebie. Dobrze?
Można, można, można.
Dziękuję bardzo. No.
Nie ma za co.
Ale upał. Normalny upał.
Nie, wcale nie.
Nie, jaki tam upał.
Słońce tak, słońce jest upał.
Ale tu też gorąco.
Ale tak nie ma, gdzie tam?
Jaki tam upał.
A ja mówię, że upał.
A ja mówię, że nie.
Ty jeszcze w marynarce, a ten też przecież
To miał pan to zaproszenie?
Ja nie w marynarce, tylko w bluzie.
No przysłają mi zawsze.
w bluzie, no w bluzie.
Bo ja na, zaliczam się do tego ciemnogrodu, to oni jeszcze o mnie właśnie pamiętają, nie? <laughs>
Tak byli rower, rowerzyści też.
Ja jestem, ja jestem byli, ja jestem z tej opcji ciemnogrodu, także
Ty, ale po co ty mnie, Ziutek, wołałeś tam? Trzeba było tam stać. Ja właśnie myślałam, że w końcu byśmy doszli.
no trudno już, dobra jest, stoimy.
Bo ja tak tam panią, a tu się teraz zrobiło.
No pięknie.
Nie, nie.
Ja biorę, no ja biorę tutaj cztery porcje i koniec.
No weźmiesz ty, ale...
Po, po co tutaj nie, nie wiem.
Dobrze, Kaziu.
Co?
Trzeba wziąć ten. Tak i tak można wziąć.
Ale z grzybami czy tego weź?
Można i takie, i takie. Ja tam ruskie chcę.
Ja wolę. No, ja też ruskie. Ale można wziąć i te, i te. Ona wymiesza wtedy, da te i te, jak chcesz, ale ja chcę ruskie.
Ja też też
No. No ja też lubię, chcę grzybowy. Siutek, a ty chcesz grzybowe czy ruskie?
Słucham cię. Ruskie i kołduny.
No ale kołduny jest osobna kolejka, to nie możemy tu kupić razem kołdunów.
No to pierogi, no.
Kurczę blade. Tu się kołduny kończą.
Dobra, no to Janka, stójmy tu, zjemy sobie pierogi, później zjemy sobie kołduny.
Od razu nie, pierw ja potem jak starczy, no to będą kołduny, wiesz.
Nie ma co tu przeżywać. Jak starczy, to starczy.
Oczywiście, właśnie też mówię, starczy to starczy, nie to nie.
No, po co? Tak tam. Ważne, że przyjechaliśmy.
Nie problem. Najważniejsze rzeczywiście, że przyjechać.
A tu cierpliwie stoi.
No, pewnie.
Ale sceneria jest naprawdę wyjątkowa.
Proszę?
Wyjątkowa sceneria tutaj jest.
No, fajnie.
I park elegancki, prawda, tutaj i naokoło właśnie też lasy, wszystko właśnie.
Tak. Bardzo fajnie.
A słońce i pogoda w ogóle, prawda, tutaj sprzyja.
Udało się, ale co roku.
No, no,
Co roku jest
Prawie.
ale
fajnie, nie?
Tak.
naprawdę właśnie taka piękna sceneria, prawda, jesienna, że
Co roku. Tak. Organizacja przede wszystkim.
bardzo ładna, no bardzo ładna, tutaj rzeczywiście organizacja bardzo dobra, no.
Mieli tak wszystko tego.
Wspaniale, wspaniale to jest.
I burmistrz do tego dołączył się i w ogóle.
No podziwiam tutaj te władze samorządowe, podziwia się to, prawda?
Tak, tak, tak.
Moment, bo mnie tu Janka woła. Co chcesz?
Stoimy.
Tu?
No, za kołdunami. Tu możesz, no, filmować.
Tak?
Ziutek, a ja się chciałam spytać, co tobie za rurka tam taka wystaje?
Co jest?
Rurka do picia?
Do picia.
Tak na alpinisty idź.
No na rower, nie? <laughs> Marek mi kupił, bo Marek mi kupił ten plecak, dałem mu trzy stówki, nie?
Ale rowerem nie jechałeś przecież. No wiem, napisałeś, mówił. Co? Dałeś trzy stówki?
Trzy stówki dałem mu.
Ale to u nas nie ma może. Tak, odwróć się do tyłu, to jest rowerowy?
No, to jest nie tylko rowerowy, ale, ale wygodny, bo tamten, tamten, z tamtym się umęczyłem.
Już byśmy sto razy mieli te.
Ale to powiedz Kaziowi, że my tu stoimy, nie?
On, no ja mówię, on kupuje, on cztery porcje nam kupuje, a my w tym czasie może dojdziemy wreszcie tu.
Aha, aha. Aha.
Chleb kupiłam sobie i tobie mi przechwycili.
No, no.
Tam było jeszcze najmniej ludzi. A ten ksiądz żyje, Ziutek, ten ksiądz Krzysztof, który dwa lata temu tak ładnie tutaj też, ten miejscowy, co jego książkę kupiłam, pamiętam.
Yy, miejscowy, no ten jest ten, ten siwy, ten ksiądz. Czemu miał umrzeć? Chyba nie umarł, nie?
No bo on tak, wiesz, ten, który mówił te ogłoszenia, nie.
No jest.
I dziękował, to nie był ten.
Ale jest, tak mi się wydaje, jest, jest. Ja go widziałem.
Jezu, to słońce jest do wykończenia. Kaziu stoi, ja mu potem kupię Myśmy wtedy załapaliśmy, byliśmy w pałac tam, pamiętasz? Taki gościu. Wtedy nie było tyle ludzi, nie?
No, no, coraz więcej. Naród zaczyna się budzić chyba.
Dzisiaj jest więcej, zdecydowanie więcej.
Wstaje ze snu zimowego.
Agata!
Jeden napisał w portalu, że naród, Polsko, gdzie jesteś w grobowcu?
Że co?
Polsko, jesteś w grobowcu, jak cię, jak cię mało. Stoimy tak.
No,
My tu razem stoimy.
oni będą szybciej na pewno.
Może.
Pierogi zjemy, ale widzisz, tu byśmy mieli już dawno.
Może.
A ktoś mówił, że mamy stać w jednej kolejce, będą i pierogi, i te.
No nie. Nie kazałaś mi stać tu. Więc, więc, więc nie stałem, nie?
Że będą i pierogi, i te... Jak coś, kołduny. Ja za panią, no a jak nie kazałam, bo po co mnie wołałeś, robiłeś?
Będzie cię, będzie cię oglądał twój kuzyn w Stanach. <laughs>
Przestań, ty mi nie dawaj mnie w telewizji, bo ja nie chcę być na YouTube.
Nie, no to widzę, że no, że ma...
Tu.
Zbyszek, to są takie długie chleby, patrz, tak.
A Leszek jest w Polsce.
Teraz przyjechał?
Nie, tydzień temu
Na, na długo?
Nie, on nie jest biały. On tam stoi samochód, ten to jest.
Także widzi pani, wszystkiego też pani nie wie.
Wszystko wiem, ja to leciałam z boiska, bo ja takie rzeczy organizuję, ja wszystko wiem.
Ja powiem tak.
Smalec był u nas o wiele lepszy w tym roku, bo z orzechami.
A ja, a ja faktycznie nie dzisiejsza, ja jeszcze z tamtej strony.
My stoimy za kołdunami, nie?
Tutaj, ale on
No ruskie.
Teraz pani powie,
Tak.
Chojnowa. Podał mi telefon, trzech pani nie przywiozę, ale jak pani dziesięć zamówi, to
No.
A tutaj z Białej nie przywiezie ten pan? No jak nie ma?
To ja nie wiem. To jest z Chojnowa facet i tu stoi samochodem.